Are you ready, children? Yes! When the snowman brings the snow, well, he just might like to know. Put a great big smile on somebody's face.
Przygotowania do świąt ruszyły pełną parą. Ludzie rozglądają się już za ozdobami świątecznymi, prezentami i choinkami. Jak najładniej przystroić choinkę? Czy lepsze jest sztuczne czy żywe drzewko? Sprawdźmy to. Panie, czy kupili już Państwo choinkę na święta?
Kupiliśmy.
I jaka to jest choinka, sztuczna czy żywa? A dlaczego akurat taka?
A bo tak wyszło, nie mamy dzieci, jest nas tylko dwoje.
Mhm. A co będzie na niej wisiało?
No, e, bombki, yy, łańcuszek, żadnych takich ozdóbek, nie światełka niebieskie nowe kupiłam.
Mhm. Dzień dobry, takie małe pytanko. Czy ma pan już choinkę na święta?
Już mam.
I jaka to jest choinka? Sztuczna? Żywa?
Sztuczna.
Sztuczna. A dlaczego sztuczna?
Mniej kłopotów mam.
Dzień dobry. Czy ma pani już choinkę zakupioną na święta? Nie? A kiedy planujecie, planuje pani zakupić?
Nie, tak może dzień przed świętami, może dwa.
Dzień przez, a to tak na ostatnią chwilę?
Tak najlepiej.
Nie boi się pani, że zabraknie?
Nie, raczej nie. No, to zobaczymy, to zależy, jak będzie tego.
Będzie żywa czy sztuczna?
Żywa oczywiście.
Żywa. Dlaczego żywa?
No jednak to jest już takim... To zapach w ogóle, to wszystkie taka atmosfera się robi, no są...
Co?
Zażywa, żywa, więc...
I co pojawi się na tej choince?
Ozdoby, bombki, łańcuchy, napis.
Wszystko kupne, czy coś sama pani będzie robiła?
No raczej wszystko kupne.
Dzień dobry. Takie malutkie pytanko. Czy choinka na święta już zakupiona jest?
Nie, nie kupiona.
Nie, a kiedy będzie kupiona?
Nie, no z poprzedniego lat. To sztuczne.
Aha, czyli sztuczna.
Tak.
A co się pojawi na tej choince?
Co się pojawi? Na pewno bombki, łańcuch?
A jakaś ręczna robota?
Nie.
Nie. A kiedy będzie ubierana? W Wigilię czy wcześniej?
Wigilię.
W Wigilię pani ubiera choinkę.
Tak, tak.
A kiedy ściągane są z niej ozdoby?
Teraz akurat jest. Kiedy? No to tak w lutym.
W lutym. Czyli po kolędzie już.
Po kolędzie, tradycyjnie, tak.
Tradycyjnie. Dzień dobry. Mogę zadać małe pytanko?
Proszę bardzo.
Choinka na święta już zakupiona?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. A kiedy planuje się kupić?
24 grudnia.
Dopiero 24 grudnia, czy to nie jest za późno?
Tak jeszcze rano. Nie. Odpowiednia pora na to coś.
Mhm, czyli ubierana będzie w Wigilię.
Oczywiście. Jak zawsze.
A co na niej zawiśnie?
Pompki, ozdóbki.
Coś, coś będzie własnoręcznie zrobionego na tej choince wisiało?
łańcuchy. No to jeszcze zobaczymy.
Mhm.
Ciasteczka ewentualnie jakieś.
A to będzie żywa choinka, tak? Oczywiście. A dlaczego akurat żywa?
No bo żywa, no bo sztuczne już się nam znudziły.
Jak widać, sztuczna choinka jest wybierana tak samo często jak żywa. Jednak jedno jest pewne. Bez choinki święta Bożego Narodzenia straciłyby swój cały czar i urok.
Are you ready, children? When the snowman brings the snow, well, he just might like to know. Put a great big smile on somebody's face.
W jakiej wysokości choinki najczęściej ludzie kupują?
Najczęściej jest to przedział od 2 metrów do 2,5 metra. Taka najbardziej popularna. E, Przy mniejszych jakichś tam wymiarach to raczej nieliczne. Nie?
Jaka ro- jest rozpiętość w cenie, jeżeli chodzi o żywe drzewka?
Cena się nie zmieniła od ubiegłego roku. Jest to przedział od 35 do 40 zł. Choinka cięta, natomiast choinki w doniczce od 28 zł, w zależności od wysokości, do 55 zł.
I kiedy ludzie najczęściej przychodzą p- na zakupy?
No, taki najbardziej e, nasilony okres zakupów to jest ostatnie 10 dni przed świętami. Choinek. Jednak tutaj jak gdyby tradycja się kłania i obecność w domu żywej choinki, zapach, inny nastrój niż przy sztucznej. Szczerze polecam żywą choinkę.